No to siemano, właśnie wyjeżdżamy. Karawanka, pokaż karawankę. Karawanka właśnie wyjeżdża sama. Czekaj, bo muszę za... muszę podjąć poruszacza kempingowego. I jedziemy. Robimy tankowanie, bo przed nami jest sto osiem mil. Jakieś dwie i pół godzinki jazdy. No później na autostradzie się spotkamy. Piesek w środku.
Mamy jeszcze pieseczka, tutaj on popiskuje po troszeczkę.
Piesek piszczy nam, tak?
Brusik! Brusik! O, schował nam się.
Siemandero. Lecimy na North Wales, patrzcie tam. To jest północna Walia, M pięćdziesiąt cztery. I tam mamy przybycie na godzinę osiemnastą, jednak ja się pomyliłem, to nie jest sto osiem, tylko to jest sto trzydzieści trzy w tej chwili, albo sto czterdzieści cztery mile. A więc sobie tak ciśniemy po lekutku, bezstresowo. No i sobie jedziemy, tak? Pogodę mamy prawie taką, jak lubimy, trochę za dużo słońca jest, ale dajemy radę, dajemy radę. Klimatyzacja nie działa, to nie musi działać, bo my dajemy radę, tak? No i tyle, muzyczka nam gra węgierska. Słychać, tak? Dobra, tyle jest z muzyki. Kurczę, radio mi się włączy też. Wszystko mi się powłączało, no.
No i dobrze, to jedziemy na miejsce, chyba że jak będą ciekawe rzeczy po drodze, to spróbujemy coś pokazać. No na miejscu mamy wiele, wiele, wiele do zwiedzania atrakcyjnych rzeczów. A jedziemy na północną Walię, to jest Anglesey, to jest niby wysepka. Wyspa to jest, to jest przedzielone tylko rzeczką. Takie, stamtąd już są, stamtąd już można jechać na Irlandię. Jak się komuś chce zbryknąć na Irlandię, to tam i cztery godziny jest prom płynie. Wiem, bo y, znajomy syn jechał tamtędy do Irlandii. On jest ciężarowcem, to no tam wie najlepiej. A, a ja nie do końca, tak? A więc dobra. To tymczasem borem lasem, wiadomo o co chodzi. No i spotykamy się później. Cześć, hej.
No, dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy na wysepce Anglesey. Tutaj jest tylko jeden pojazd. A tak to wygląda w całości. Piękne miejsce. Bardzo ładnie jest tutaj utrzymane to wszystko. Tam mieszka właściciel. Jak jest ten biały płotek. A tu mieszkamy my. Jola się tam już krząta z czymś. Jest to tak położony ten namiocik. Mi się widzi dobrze. <laughs> Ostatnio jak mi położyli, to się nam przy wietrze rozleciał cały. No i tak to jest. Tu jest godzina około pół do dziewiątej. I tak to jest przeleciane dookoła. O, proszę bardzo. To jest tyle. Najpiękniejszy widok jest tam. Tak jak gdybym był w Tatrach. Proszę bardzo. Tutaj mamy wodę, podłączenie do wody. Zabieramy niedaleko, prawda? Teraz w każdym miejscu tam jest punkt prądu. Tam mamy punkt prądu. Jest tu bardzo dużo, bardzo dużo prądu. A tutaj jest nasza, nasza miejscóweczka. Tu mamy prąd, podłączenie, woda, czysta woda, brudna. Tam mamy na śmieci, tam mamy nawet kibelek malutki. Tutaj będziemy zrzucać nieczyste, nieczystości. No i generalnie jutro lecimy. Jutro lecimy na zwiedzanie tej wysepki. Tamten widok mi się tak podoba, że masakra. Ten to kamera tego nie odda, co tam to jest, ale piękny widok, piękny widok. A tu nasz piesek, proszę bardzo, sobie śpi. Brusz! Brusz! No zaczekaj. Co powiesz? Co, po, <laughs> co powiesz kucharzowi, że co chciał Krzysiu? Obiad, tak? No, hał? A repetę? No musi powiedzieć hał, hał. On będzie wiedział.
Tak, tu by się już zainstalowali. Gaz jest. Tutaj, a jeszcze muszę gaz odkręcić. Ostatnio tu było brudne, zauważyłem, wyczyściłem to. Takie się teraz pochwaliłem troszeczkę, ale to nic. No i tak mamy tutaj w środeczku. Proszę bardzo, podłoga zrobiona. Tyle, do następnego. Cześć, do jutra. No i dojechaliśmy już do fajnej, fajnej, fajnego, nie wiem jak to powiedzieć, zoo. To, to miejsca, no właśnie, do miejsca.
Miejsca.
I tu mamy zoo. Proszę bardzo, mamy tutaj zoo morskie, że tak powiem. I będziemy zaraz tam wkręcać się. Będziemy się oglądać, a tak mamy, to jest Sea Zoo.
Zatrzymaj chwilę.
Okej. Teraz się musimy rozeznać, gdzie tu kupić jakiś bilecik. Ale to potem będziemy kręcić dalej. Tak, i znajdujemy się teraz w ogrodzie zoologicznym morskim. Mówią na to Sea Zoo. I to tak wygląda. Tu mamy wejście. Wioleta idzie, cześć. Tu mamy parking. O, proszę bardzo. I idziemy sobie dalej. Pooglądać, co tutaj jest. I tu mamy coś takiego. Jakby ktoś chciał sobie sprawdzić. Są bilety. Tak. jedenaście pięćdziesiąt. Nawet sto osiemdziesiąt pięć funtów jest, tak. I wchodzimy teraz tu, do Sea Zoo. Hello, right. Tak to wygląda. To jest stary płetwonurek. Dobra. A reszta potem. Cześć. I tak lecimy tutaj pierwszy. Nie wolno wkładać rąk do wody. Proszę, tam są rybki. Piękna sprawa. Można sobie wyjść. To będzie długi odcinek.
A tu pirat zostawił łódź i poszedł gdzieś sobie. Lecimy do następnego. Tu mamy kraby. A tak to ładnie widać.
Tak ładnie nagrało, bo tam się nie nagrało.
Tu mamy meduzy. Proszę. Muszę troszeczkę pod kątem grać, bo się odbijamy. Tu mamy płaszczki. Małe jakieś. O, tam jest, czy to jakieś inne są? Nie wiem, jak one się nazywają. No, odbijamy się w lusterku. Tu mamy grobowiec od nich. A my jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Tu są poznajdywane takie rzeczy różne. Już się odbijamy, musimy to pod kątem robić. Talerze. To to nawet nie wiem, do czego to jest.
Takie tu mamy, nie wiem co to są za ryby. Ale wpadły do kogoś do kuchni, bo tu jest jeszcze...
No, zobacz, tam w środku są, widzisz?
Tu jest ich dużo. O, proszę, one się lubią się fotografować, się lubią. Tam co mamy?
A tu? Ona siedzi w środku w butelce.
No tu mamy takiego gościa. I siedzi tam w butelce sobie siedzi. O. Tam. Nie wiem co to jest. Tu mamy koniki morskie, proszę. Tu mamy ich dwie sztuki, trzy są. Fajne to jest. I tak to, tak to jest w całości. One pouciekały jak gdyby. Tam się chowały. Ja stąd muszę uciekać, bo tu woda. A, uciekłem, zdążyłem ucieknąć. Tu woda tak leci. <laughs> Tu jest mokro, widzicie? No. A tu mamy kraba takiego. Poczekamy, aż to się znowu coś zrobi. Myślę, że a, i leci. A tu mamy rekiny. Jeden wielki rekin.
Tu rekinek się ciśnie. O, tam też jest. To są jakieś małe rekinki. I tam jest taki z kolcem chyba. Tam mamy też rekin ciśnie. Tu pod nami też go mamy. O. Tu mamy rekiny. Nie wiem, co byłem, wpadł tam do środka. Tu już jesteśmy tak, jakby my byli pod wodą.
Oh, that's safe at least. Look at that. Have a look, darling. Have a look. Have a look.
Tak to wygląda. A to mamy z góry. Tam jest właśnie, my byli tam na dole. To tak się widzi, małe było, a to jest dosyć, dosyć potężne. To jest na podniesieniu.
Proszę bardzo. Tu jest skupisko tych ryb w tym miejscu. Bardzo ładnie to wygląda. To film nie pokaże tego, co, co my tu przeżywamy. No hej. A tu za plecami mamy to, co my byli u góry. To tu jest za plecami całe akwarium. Popatrzeć możecie. Tu ludzie przychodzą, także nie jest do końca.
That's it. See that there? That's the underwater camera.
Nie jest do końca. Ale to później. Na razie cześć. I to, gdzie my wchodzili, tędy sobie już wychodzimy. Tam jest ten żółw. Ładny. Największy żółw na świecie, jak go złapali. Tamci goście. I tu jest właśnie ten Anglesey. Anglesey, czy jakoś tak się to nazywa. I my są tutaj. A tu mamy plac zabaw dla dzieci. Później sobie dzieciarnia może tutaj coś działać. Tam jest i w golfa można zagrać mini. I można sobie tu poskakać. Jak jest ładna pogoda oczywiście. Dla dzieci słoneczna. A więc żegnamy się. Żegnamy się z, właśnie z tym Anglesey Zoo. No już opuszczamy ten nasze zoo. Tu mamy jakieś jeziorko. To nie jest jeziorko, to pewnie jest jakiś, jakiś coś. To jest zatoka pewno jakaś, czy może nie, ja nie wiem. Lecimy teraz w inne miejsce. Do domu. Tyle w temacie. Cześć, hej.